Zarówno wrocławianie, jak i słupszczanie mają na koncie po 9 zwycięstw i 2 porażki. Ostatnia wygrana ekipie WKK łatwo nie przyszła. Trochę szczęśliwie podopieczni Tomasza Niedbalskiego zwyciężyli w Kłodzku.
No tak, nie najlepiej zagraliśmy w Kłodzku, to prawda. Trochę szczęście nam pomogło i udało się w końcówce ten mecz wygrać. Także mam nadzieję, że następnym razem, jak będziemy grali z niżej notowanym przeciwnikiem, już nie będzie takiej dekoncentracji w drużynie i spokojnie będziemy kontrolować wynik.
Teraz o koncentrację możemy być spokojni, w końcu Czarni są wiceliderem tabeli.
Drużyna ze Słupska obecnie na drugim miejscu, więc prezentuje bardzo wysoki poziom. Myślę, że będzie to ciekawe spotkanie, ale myślę, że jeśli podejdziemy do tego spotkania odpowiednio skoncentrowani, zagramy swoją koszykówkę, to mamy szansę, żeby to spotkanie przechylić na swoją korzyść.
Wrocławianie nie mogą się już doczekać konfrontacji z bardzo silnym rywalem.
Mamy zamiar ich ograć i to my będziemy przewodzić od tej pory w lidze, także szykuje się, mam nadzieję, ciekawe widowisko i obyśmy to my wyszli z tego spotkania zwycięzcy.
Najmocniejszym punktem słupszczan wydaje się kolektyw.
Myślę, że drużyna ze Słupska to jest zespół. Tam jest dużo indywidualności, jednak oni stanowią zespół, także trzeba zwrócić uwagę praktycznie na każdego zawodnika, który wchodzi na boisko. Nie można tylko koncentrować się na pojedynczych osobach, stąd myślę, że ważne będzie skupienie całego zespołu jako całości, a nie na pojedynczych jednostkach.
Sporo grania już za ekipą spod znaku WKK w listopadzie. Prawie 10 meczów teraz w kalendarzu zrobi się nieco luźniej.
Trochę tego faktycznie jest. Teraz mamy, wiadomo, lżejsze treningi, bardziej one są taktyczne pod przeciwnika, bo już trochę w nogach czuć to nawarstwienie tych spotkań, ale no, nam to się podoba, bo zawsze lepiej grać mecze niż dużo ćwiczyć.
Początek spotkania w hali WKK przy Czajczej w czwartek o godzinie 18:00.